Yo, siemanko, z tej strony LaGabriella, a dzisiaj zagram sobie w Minecrafta. No i oczywiście standardowo jestem sama, niestety, ale jestem sama, no i co? W sumie możemy tak naprawdę lecieć. Zostało jeszcze tylko, tak naprawdę witam was jeszcze raz. Mam tutaj buraczki, no. A więc w takim razie was witam jeszcze raz. No i takie malutkie info odnośnie komentarzy i Robloxa. Ogólnie, jeżeli napiszecie komentarz pod jakimś starym, mega starym filmem, to ja na te komentarze będę również odpowiadać, więc możecie śmiało pisać te komentarze. No i co? A jeśli chodzi o kwestię Robloxa, no to słuchajcie, możecie dołączyć do mojej grupy Gang Banana. Tak, to jest moja grupa Gang Banana z wykrzyknikiem. Ogólnie jak sobie wpiszecie jakby w wyszukiwaniu graczy LaGabriella, no to będziecie mieli mnie, klikacie na mnie i tam zjeżdżacie sobie na dół i będziecie mieli Gang Banana. Jak coś, to jestem po prostu LaGabriella, bez żadnych na przykład jakichś tam innych rzeczy, po prostu zwykła LaGabriella. No, w sumie tak jak moja nazwa kanału. No więc koniec tego info, my już zabieramy się za... czego? Tak naprawdę po prostu zabieramy się za ogarnianie jakieś tutaj znowu domku. Tutaj był cynamon, tutaj była magia, a tu była Miłka? Tak się chyba nazywała. Miłka? Albo, dobra, to była Miłka, tak, to była Miłka. Mamy już jeden name, tak? Tutaj właśnie, gdyby ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to słuchajcie, wpadajcie, bo było naprawdę ciekawie. A my musimy iść koniecznie ukraść jakiemuś wieśniakowi po prostu skrzynię. Musimy ukraść po prostu skrzynię. A po co? Po to, żebyśmy po prostu zmieściło nam się wszystkie rzeczy w ekwipunku. Tu była skrzynia, była skrzynka. Ogólnie nie wiem, czy tutaj można robić jakieś rzeczy w tym, ale chciałabym sobie stworzyć w wiosce kowala. Z tego co wiem, kowal potrzebuje kowadła, żeby mieć taką jakby profesję. Więc kowala nie zrobimy, bo kowadła no, nie mamy. Ale jak coś, to potem temu farmerowi to zmienimy profesję. A czemu farmerowi? Bo farmera nie mamy, ale sobie dzisiaj zrobimy. Mogę zrobić barszcz. Wiecie co? Zrobimy sobie. A czemu nie? Ogólnie postawię sobie tą tutaj skrzyneczkę.
Co ja zrobiłam? Chwilę. Postawię sobie o tutaj tą skrzyneczkę w tym właśnie. Serio. Musimy sobie siekierkę zrobić, bo no bez siekiery to będzie problem. Czy my mamy jakiegoś kobla? Tak przy okazji sobie podkładam te rzeczy, wędki, wszystkie, które właśnie złowiliśmy w poprzednim odcinku, więc jeśli nie byliście na tym odcinku, to koniecznie musicie go nadrobić, a my teraz pójdziemy sobie zrobić kamienną siekierę lub jakikolwiek kilo. W ogóle ja nie wiem, czy my mamy tutaj gdzieś, no bo ogólnie my jesteśmy tutaj w tej wiosce. Na ta wioska na pustyni i to niestety jest no pewien problem. Dobra, mamy na siekierę, więc dobrze. Ogólnie to jest pewien, no dość spory problem, że my rzeczywiście mieszkamy tutaj w tej pustyni, zamiast na przykład, nie wiem, w jakiejś normalnej miejscowości. No ale no trudno, mamy jakieś drewno, no nie mamy, sobie nakreśliliśmy i tak poza tym to po to drewno musimy sobie iść. A gdzie? A tutaj z tyłu, ponieważ tutaj mamy naszą genialną farmę drewna. Tak, farmę drewna, w której nam się po prostu drewno hoduje, więc no fajnie, fajnie, że nam się tutaj to drewienko hoduje. Możecie napisać, czy chcecie serię ze Star Stable albo po prostu jakieś kody do jakichś gier po prostu różnych. Na przykład do Star Stable, jakieś tam kody. Ogólnie kody do Robloxa, jeśli chcecie, kody na tutaj dwie rzeczy do waszego awatara w Robloxie, no to możecie pisać też w komentarzu, czy zrobić taki odcineczek o tych dwóch właśnie kodach na tutaj rzeczy po prostu do waszego awatara w Robloxie. Dobra, koniec tego gadania o Robloxie, bo to w końcu nie jest odcinek Robloxa, tylko z naszego kochanego Minecrafta, w którym sobie właśnie ścinam tutaj drewieno, bo potrzebujemy sobie zrobić siekierkę, która się w tym momencie bardzo, bardzo, ale to bardzo przyda. Musimy sobie jeszcze ogarnąć tego farmera, ale to jutro, ale nie, że w kolejnym odcinku. Chodzi mi o ten minecraftowy dzień jutro. O, sadzonki, sadzonki są bardzo drogocenne. No coś tak na mnie gapicie, szkielety.
No, więc idziemy sobie do naszego dziwnego domu. Pójdziemy sobie spać. I rano sobie ogarniemy tutaj sikierkę. Właśnie, sikierkę sobie ogarniemy. Ten kot na mnie w ogóle śpi. Bardziej magia na mnie śpi, bo tak się nazywa ten kot, magia. Dobra, teraz musimy to sobie drewieno przerobić na deseczki. O, dużo deseczek, bo potrzebujemy jeszcze szkło. Deseczki na patyki. Jak ja to skraftowałam, dobra. Patyki, a to sobie przerobimy na sikiereczkę. Na sikierkę sobie to przerobimy. Pyk. Mamy sikierkę, którą sobie damy za to, to za to. W ogóle ten kilof nie jest nam jakoś mega potrzebny, więc sobie go przypalimy. Dobra, i patykami też. W ogóle jak ten kilof się szybko marnuje tutaj. W sensie ta energia jakby. Dobra, masz deski. Dobra, my sobie teraz tutaj nie, to szkło będzie rosło, a my idziemy zrobić profesję temu wieśniakowi. Mam taką nadzieję, że ten wieśniak będzie się dobrze czuł w tej profesji. Przynajmniej mam taką nadzieję. Gdzie tu jest kompostownik? O, mamy. Wiesz co, ja to wolę zebrać siekierą, bo nie jestem pewna. Dobre, dobrze. Mamy to. Pyk. I teraz idziemy do tego wieśniaka, który jak zwykle jest atakowany przez te posuchy. W sensie te zombiaczki. Mamy tutaj coś jeszcze dookoła? Nie, dobra. Wieśniak, słuchaj. Czekaj, nie może mi tutaj uciec, więc robimy akcję. Nie, nie może być żwir. Bierzemy sobie to. To stawiamy tutaj, to sobie zniszczymy. Tu postawimy kompostownik teraz. No nie, no tak to działać nie będzie, więc wieśniak, nie otwieraj tych do domu właśnie. Ja się tutaj na razie zabuduję. Słuchaj, wieśniak, masz tu bunkier. O, masz tu, żebyś nie otworzył tych drzwi czasami. Masz tu, proszę. No dalej, podchodź do tego gościu, masz być farmerem. Zaprzyjaźnij się z tym. Proszę bardzo, jaki masz domek ładny. Proszę bardzo, już ci tu deskę postawię. Okej, czyli wiesz jak ma domek. Bardziej bunkier. I wieśniaku, słuchaj. Obudujemy cię... Dobra, trudno. Obudujemy cię tymczasowo drewienem, żebyś się zapoznał dosłownie z tym kompostownikiem. Proszę bardzo. No i dobra. Teraz jak my stąd wyjdziemy.
Dobra. Ej, wieśniak, nie wydostań się czasami tutaj mi. Tak. Dobra, już jesteśmy tak naprawdę wolni. Tylko żebym sobie jeszcze tych drzwi na razie nie otworzył. Dobra. A więc słuchaj, wieśniak, teraz się zaprzyjaźni z tym kompostownikiem. Nie wiem, jak tam ci będzie, wygodnie. A my sobie teraz pójdziemy po to szkło, co nam się tam zrobiło. To szkiełeczko. Więc wchodzimy, pyk, otwieramy. Dobra, zobaczymy, ile ogólnie nam się tego szkła zrobiło. No 7, no jakoś satysfakcjonująca liczba to nie jest. Będę jeszcze musiała pozbierać piasek. Piasek, żeby dokończyć ogólnie tej... Nie, ale pierwsze piętro mamy gotowe. Więc ja z moją żelazną łopatą, która jest super, super łopata wojownika. W ogóle to mi się zniszczyło, nie? Super łopata wojownika ninja. Dobra. A więc pójdziemy sobie pościnać to na pewno, a bardziej pokopać, bo pościnać raczej tego nie zetniemy, a bardziej jak już to skopiemy, więc... Przydałoby się ogólnie też jakoś rozwinąć, w sensie, że skończymy dom i od razu idziemy do jakiejś tutaj kopalni, żeby sobie zrobić wszystkie tutaj jakieś rzeczy, tam pójść do Netheru, do Endu i tak dalej, i tu tak dalej, i tak dalej. Ogólnie chcecie, żeby ktoś tutaj był jeszcze na tym serwerze? Znaczy, mogę kogoś zaprosić, na przykład Igora. Mogę zaprosić na ten serwer. Nie, muszę szybko dojść do domu, bo nie mam jedzenia. Ja zebrałam ze sobą jedzenia. Jak mogłam to tak zrobić? Pyk, idziemy do domu. Jeszcze kawałek, jeszcze tylko po tych schodach. Dobra. Jak tu jest to jedzenie? Dobra, zobaczmy, ile to daje. I mi się nie... Dobra, mamy tą miskę. Wiecie co? No to tak średnio daje. Dobra, mamy... Brakuje nam 4. Dobra, to daje 3. No tak. Wiecie, zawsze mogło być lepiej, więc... Znaczy nie, żeby to było jakoś mega złe, bo jakoś też mega złe to nie jest, ale zawsze mogło być lepiej. Dobra, teraz idziemy już wreszcie robić górę i może wreszcie skończymy ten domek. Ogromny domek. W którym jeszcze coś tu na górze. Nie mam pomysłu, co tu zrobić na górze. Na górze. Mogę tam zrobić <laughs> farmę zwierząt, ale wiecie co, dobra, zrobimy tam farmę zwierząt. Nie wiem, jak to dziadostwo będzie wyglądać, ale mam fajny plan na ten dom.
Ale potrzebujemy na pewno wiaderka wody, jeśli chcemy ten plan zrealizować. A więc dobrze, najpierw to my się zajmijmy dokończeniem tego domku, który, no nie ukrywam, jest bardzo duży. I przy okazji pójdziemy sobie zebrać, wow, ile tu nam wydropiło. Pozbieram sobie to wszystko. W ogóle tutaj przy okazji jest jeszcze farma patyków, bo z tego też patyki lecą. Dobra, pościnam sobie to ręcznie już. Może coś akurat wydropnie. Sadzonka chyba wydropiła. Dobra, 6 sadzonek, 7 patyków. No dobrze, dobry drop. Nic nie ma, nic nie ma, dobra. Dobra, to sadzimy z powrotem te sadzonki. Tak naprawdę na tym polega cała farma drzew. Bo jak wiecie, wcześniej musieliśmy tam daleko latać po te wszystkie drzewka, a teraz mamy to bardzo blisko, więc to jest... I tu ogólnie sobie chyba sobie zrobię wyjście na ten tył i tam ogólnie posadzać dirta, żeby tak ładnie wyglądało. <clears throat> Dobra, 7 szkła, idziemy na górę i to dekorujemy na górze. Przydałoby się wreszcie ten dom skończyć. No bo ten dom, budowa tego domu się już ciągnie, no naprawdę od wielu odcinków. Tak naprawdę w sumie od samego początku budujemy ten dom. No ale dobra, jak chcemy mieć porządny dom, no to trzeba też nie napracować. Tutaj, no teraz to wygląda lepiej, zdecydowanie. Zdecydowanie to na pewno wygląda lepiej. Dobra, bierzemy sobie to. Wiem, że ja tak pochodzę dosłownie po te dwa szkła, no ale chciałabym ten dom skończyć jak najszybciej, żeby się już móc zająć czymś innym. Dobra, pójdziemy sobie. Wiecie co, pozbierzemy sobie te plony. Te, które urosły. No bo wiecie co, jak już zbieramy te plony, to zbierzmy wszystkie. Żebyśmy potem nie musieli co chwilę latać po każdy jeden. Dobra, nie zniszczyło się. Marchewki mamy 4, więc marchewki jak najbardziej sobie zasadzimy. Chociaż, wiecie co, nie wiem, czy nie opłaca się bardziej się sadzić tej pszenicy, bo jednak nie, jakby nie patrzeć, no to chleb daje więcej. Tu możemy jeszcze sobie posadzić. No, jak największa farma, żeby tutaj była. I większa farma, tym więcej rzeczy będzie, więc dobrze, to się przyda akurat. Pyk. I sadzimy sobie tak. I nie mamy więcej nasion. Pójdziemy zobaczyć, jak tam ten wieśniaczek tam. Czy on już ma tą profesję, czy jednak jeszcze no nie ma.
A tu był ten wieśniak. Halu, wieśniak, trzymasz się jakoś? Czekaj, musimy tu sobie zrobić okieneczko. Czy ja to źle robię, że on tej profesji nie chce? Wieśniak, bieraj tą profesję. On nie wyjdzie, nie? Tylko zombiaki tu mogą wejść, więc nie. Nie, on będzie nam tu ginął. Dobra, łóżko trzeba mu odmurować. No aha, właśnie, bo się robi noc. Noc się robi. Nie! Super, naprawdę. Ogólnie nie wiem, czy nie oswoić jeszcze tego kota, ale chyba nie, chyba nie. Myślę, że no, znaczy raczej nie będziemy go oswajali. Po co? Po co nam, skoro mamy już tutaj 3 koty? O, dobra. Poczekam sobie na to 15 szkło. Teraz pójdziemy spać. I teraz sobie wstaniemy. I teraz sobie pójdziemy dać to szkło na samą, samiuteńką górę. Nie wiem, czy tu zrobić trzecie piętro, ale po co? Po co? Po co się męczyć, skoro mamy już tak naprawdę gotowy dom z tym całym szkłem. No. Znaczy, może gotowy dom to jeszcze nie jest, ale <clears throat> może być niedługo gotowy. Gotowy. Myślę, że w kolejnym odcinku go skończymy. Albo w tym odcinku. Nie wiem. Ej, tu mi brakuje 3 szkła. O, Minecraft odlało się. 3 szkła, no a ja akurat mam 3 szkła, więc... Czy to przypadek? Nie wiem. Minecraft chyba chce, żebym już skończyła ten dom. W tym odcinku. Więc może sobie go skończymy. No nie wiem, czy go kończyć, ale wiecie co, no jak to szkło się będzie szybciej przepalać, no to jak najbardziej ten dom tutaj skończymy. Dobra, tu nam została jeszcze ta strona tylko. Pyk. Nie no, myślę, że szkło ogólnie to skończymy, tylko przydałoby się czymś tutaj zająć innym, żeby ciągle po to szkło nie latać. Nie wiem, możemy iść gdzieś do wioski. Nie wiem, czemu ta profesja się temu wieśniakowi nie zmienia i to mnie trochę martwi, że to się mu nie zmienia, a powinno się mu to zmienić. No powinno, powinno. Czy my tutaj tą skrzynię już jakby tak okradaliśmy tą skrzynię, no to dobrze. Znaczy może nie okradamy tych wieśniaków, ale tak, tu jest mój most.
Wiecie co? Dobudujemy się z tej strony tym czymś, aby pyk, pyk. Powiedzmy, że tak, tak i tak. Dobra, konstrukcja najlepsza to nie jest, ale jakieś tam dojście, no jakby nie patrzeć, no to jest. Zobaczymy, czy tutaj sobie... Wow. Tutaj mamy ten kociołek z wodą. Szkoda, że go nie da się jakby odstopić. Dobra, wiecie co? Posadzimy sobie kaktuska w domu, bo te kaktusy naprawdę ładnie wyglądają. Więc sobie posadzimy. Szkoda, że ta wioska wymarła, bo jak tu przychodziliśmy na pierwszym odcinku, to naprawdę <clears throat> wioska była zaludniona, a teraz no został nam jeden wieśniak. Niestety, ale schodziłam po tej wiosce. No nie ma więcej wieśniaków. Tego farmera mogliśmy jakoś bardziej ochronić, bo nie ma wieśniaków. No nie ma. Pyk, zbieramy sobie. Dobra. Idziemy te trzy szkła tam włożyć na górę. Znaczy mało nam zostało do dokończenia jakby szyby tutaj. 1, 2, 3. No to mało zostało. 6 szkła tam nam brakuje, 6 dokładnie. No to dobra. A my sobie mieliśmy tego kaktuska, mamy tutaj drewienko, pyk. Mamy tutaj doniczkę i sadzamy sobie kaktusika. Pyk. Kotek, jak oceniasz, podoba ci się? No podoba ci się czy nie? Nie tak? Tak, podoba mu się. Wam się podoba? Słuchaj, cynamon tobie się podoba? I tobie, Miłka, też się podoba? Myślę, że tak, a więc dobrze. W każdym razie na samym... O, idealnie mam 6 szkła, to już nie będę tego piekła. Dobra, no to w takim razie gdzie mam to szkło? Okej, tutaj mam to szkło. Jest, skończymy sobie domek. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jej, słuchajcie, udało nam się. Skończyliśmy szybę w naszym domu.
No, teraz pytanie, co tutaj zrobić na górze. Mamy wolną przestrzeń, więc na górze nie wiem, co będzie. Ogólnie na dole też tu jest jakoś pusto. Czy mam jakiś dywan w skrzynce, jakikolwiek? Bo to by można dywanem, jakby nie patrzeć, to wypełnić, ale nie mamy. No nie, dywanu niestety, ale nie mamy. I co? Weźmiemy sobie to. Co to jest w ogóle? Terakota. I tą terakotę sobie postawimy. Wiecie co? Sobie postawimy gdzieś tą terakotę. Powiedzmy, że tutaj. Powiedzmy, że tutaj będzie właśnie ta terakota. Nie wiem, po co to zrobiłam, ale musimy tutaj to sobie tutaj odłożyć i wziąć tą zwykłą wędkę. Teraz pytanie, gdzie ta zwykła wędka jest? Tu. Dobra, nie wierzę. A więc idziemy sobie łowić rybki. A bardziej jakieś fajne dropy. Mam taką nadzieję, że tu się coś fajnego złowi, serio. Już coś płynie. No ryba, no nie. No nie, no nie. No inna ryba, no też nie. Dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj, płyń coś. O, płynie. No nie, ale jak będziemy na pewno chcieli karmić te koty tymi rybami, no to możemy karmić. No pufferfishem nie nakarmimy, bo pufferfish, w ogóle pufferfishem da się karmić koty? Nie wiem, ale możemy to przetestować. Tylko niech ta wędka się już wymarnuje, bo naprawdę ona jest już na końcu wyczerpania jakby, więc niech to się wymarnuje. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, po co nam butelka szklana z wodą? No po co? Po co? Znaczy jak będziemy chcieli sobie robić jakieś miksturki, no to się przyda. Bo nie trzeba będzie tego szkła zbierać, w sensie przetapiać, ale... Dobra, może się do czegoś przyda. Może się do czegoś przyda po prostu. Dawaj, dawaj. Płyń coś! Jak ten dom w ogóle wygląda tutaj. Jak taki kloc.
No, przydałoby się ten dom jakoś, nie wiem, urozmaicić, żeby to nie wyglądało tak jednakowo po prostu, żeby to wyglądało jakoś lepiej. No. No i pamiętajcie, aby oczywiście dołączyć do mojej grupy na Robloxie Gang Banana z wykrzyknikiem. A jak do niej dołączyć, wpisujecie moją nazwę kanału w wyszukiwarce graczy w Robloxie, czyli LaGabriella. Wchodzicie w mój awatar, po prostu wchodzicie w mój profil, zjeżdżacie sobie lekko na dół, klikacie na grupę Gang Banana i klikacie po prostu dołącz. No więc tak będzie najszybciej. No. Ogólnie do znajomych mogę kogoś przyjąć. Jeśli ktoś chce, no to możecie pisać pod byle jakim filmem. No to tam przyjmę, tylko musi być ważnik po prostu. Kiedy ta wędka się zużyje, no. Dawaj wędka, kończ się. A właśnie, bo ta wędka się dopiero zużywa, kiedy się coś złowi. To dlatego może ona tak długo się tak długo jakby wytrzymuje. No to sobie połowimy. Dawaj, dawaj. No dawaj. O, dobra. Dobra, dostaliśmy skórę. No to nie jest jakoś fajny drop, ale dobra. No ale niech będzie. Mam nadzieję, że te ryby jakoś szybciej niech płyną jakoś szybciej. No, bo by się ogólnie to przydało tak szybciej. O, coś płynie. Zwykła ryba. Dobra, wiecie co, pójdziemy sobie nakarmić te koty tutaj tymi rybami. Powiedzmy, że najpierw wam dam po dorszu, masz. To mi się nie zakochajcie czasami. Ty też masz. I teraz jeszcze macie to, to i to. I teraz, żebyście mi się tylko nie zakochały koty. Bo nie chcę was jakby zakochiwać. No, dobra. No i co? No to by było w sumie tak naprawdę. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. No bo co tutaj więcej? No koty nakarmione.
Więc żeby nie było, że nie karmię kotów, bo je karmię, właśnie je nakarmiłam na odcineczku, więc no, wiecie, wiecie. A dobra, zobaczymy, czy możemy nakarmić kota pufferfishem. Nie, kota nie da się, ale mogę to zjeść. Pa, widzowie. Pa, trzymajcie się, do usłyszenia, no i pa!